Więc trzeba wykorzystać tą armię, którą mamy, dopóki ona się nie zwiększy, nie zmniejszy, żeby można było dosyć szybko wykonać tę misję, bo już chyba kolejna misja zajmuje nam pół godziny. Użyjmy Stimpaka. No jeszcze tylko trzynaście budynków.
Jedziemy!
Okej, jeszcze troszkę czasu zostało, użyjmy Stimpaków.
Prawie koniec. Zostało jeszcze tylko kilka biosygnatur. Zaznaczę ci ich lokalizację na mapie.
No, czyli tutaj powinno wystarczyć. Ile to jest budynków? cztery? A, to za mało. Niestety w dosyć odległych miejscach. Tylko ciekawe, dlaczego magazyn Billy'ego nie jest zainfekowany. Ok, jeszcze pięć budynków, czyli tutaj będą trzy i tu dwa, no dobrze.
Nie mogę się doczekać.
Dosyć blisko. Już tutaj mamy zabezpieczone, gdyby nam się noc zaczęła, zanim byśmy zdążyli dojść.
Rewelacja.
Dobra, szybciej. Szybciej, nie mamy całego dnia. <laughs> Dobra. Dojdą, rozwalą i kaska wpadnie.
Jedziemy!
I oczywiście uznani doktor Hanson. No atakujcie sanitariuszki, co wy robicie, no? O.
Zróbmy to!
Dobra, użyjmy Stimpaka. Jaki kosz na śmieci, trzeba przyznać, że mapki kampanii są dosyć szczegółowo zrobione. Trzeba oddać to ludziom z Blizzarda.
Załatwione.
Okej, to idźmy rozwalić ostatnie budynki, które znajdują się tutaj.
Tylko spokojnie, coś się tak napali.
Dwa ostatnie budynki, które znajdują się najdalej, jak zwykle. <laughs> Mój proskill się okazał niezawodny. A wy co? Idźcie tutaj.
Powiedz tylko kiedy.
Dobra, rozwalić to szybko. No chyba zdążyłem przed zachodem słońca. Aż się boję spojrzeć, ile tego materiału mi się zebrało na dysku. Chyba będzie wrzucania na cały tydzień, więc się powinniście ucieszyć.
Dołożyć komuś? Jazda!
Dobra, użyjmy Stimpaka. Nie ma co się oszczędzać. Ostatni budynek, jej! I misja wykonana.
Jaka baza, <laughs> hehehe.
Udało ci się, Jim. Wiedziałam, że nas nie zawiedziesz. Teraz muszę przenieść ludzi w bezpieczne miejsce.
To nie będzie takie proste, kochana.
No to pakuj manatki do statków i wylatujemy.
W całym sektorze aż roi się od zergów.
Musi być gdzieś miejsce, którego nie splugawili jeszcze obcy. Jakiś nieodkryty, czekający na nas raj.
Trzeba zwrócić uwagę na napis tam Radkowo. Może w Radkowie się osiedlicie. To na pewno jest fajne kino. No i nawet achievement pad, super. No dobra, zarobiliśmy sto dziesięć tysięcy, teraz zobaczmy, na co możemy to wydać i z kim możemy pogadać. I to chyba będzie koniec, zagrajmy w StarCraft dwa.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Kate Lockwell nadaje na żywo ze statku kolonistów Skynyrd dwa, krążącego po orbicie planety Meinhof.
Donnie, liczba ofiar rośnie w zatrważającym tempie. Floty statków z uchodźcami starają się znaleźć schronienie na planetach centralnych. Wiele statków nie dotrze do celu. Kończą się zapasy jedzenia, wody, gaśnie nadzieja i...
Kate, o pomocy dla tych planet porozmawiamy we właściwym momencie.
Ludzie pytają, skąd miałaby nadejść pomoc. Uchodźcy liczą na wsparcie grup paramilitarnych i oddziałów rebelianckich, takich jak rakieterzy Raynora, jak...
Świetne sprawozdanie, Kate. Na żywo ze statku uchodźców krążącego po orbicie Meinhof, gdzie wszyscy z napięciem oczekują powrotu sił Dominium.
Zupełnie jak Durczak.
A już za chwilę komentarz Vermiliona. Uchodźcy, czy to na pewno nasze zmartwienie?
Nie ma tak, najlepiej się wypiąć na...
Dusza człowiek z ciebie, Donnie.
Wypiąć na uchodźców. O, niestety tylko nic nie ma do powiedzenia, ale mamy nowe projekty badawcze. Może opłacało jednak zabić te infektory. To pogadajmy z Murzynem, czyli z Toszem.
Co sądzisz o doktor Hanson?
Jest słodziutka. No po prostu cud miód. A właściwie to chcę, żebyś tak o niej myślał.
Myślisz, że coś ukrywa?
Nie zastanawiało cię nigdy, dlaczego zergi tak szybko zaatakowały jej planetę? Tam musiało znajdować się coś, co było im potrzebne. Czyżby ktoś tu chciał się dobrać do miodu? Małe, bzyczące pszczółki?
Okej. Strasznie z niego voodoo gość. To zobaczmy zbrojownię.
Porozmawiajmy o ze słonem. Fajnie.
Nie sądziłem, że jeszcze zobaczę Meinhof. Ech, harowaliśmy jak woły, żeby wyżyć na tym kamiennym pustkowiu. Kelmoriańczycy zrobili z nas niewolników. Dzień, w którym się zbuntowaliśmy, miarka się przebrała, rozumiesz?
Jasne. Mężczyzna czasem musi się postawić i upomnieć o swoje.
Cholera, po prostu byliśmy głupi. Co z tego, że racja była po naszej stronie. Nie mieliśmy żadnych szans w starciu ze spluwami Gaussa i maszynami kroczącymi. Wielu chłopaków zginęło na marne. Gdybyś się wtedy nie pojawił...
Sami wywalczyliście swoją wolność. Zapłaciliście za nią własną krwią. Matt i ja byliśmy dumni, że mogliśmy wam pomóc.
Aha, czyli się okazało, że nasz krasnolud ze zbrojowni pochodzi właśnie z planety Meinhof. To zobaczmy, z kim możemy pogadać na mostku.
Znalazłaś już miejsce dla swoich ludzi?
Tak, bezpańską planetę o nazwie Haven. Znajduje się niedaleko granicy świata protosów, ale wydaje się dość bezpiecznym miejscem.
Musi wystarczyć. Twoi ludzie przez jakiś czas nie powinni zwracać na siebie uwagi.
Nie martwicie się, że koloniści mogą być zarażeni?
Skąd ci to w ogóle przyszło do głowy? Każdy z nich jest zupełnie zdrowy.
Mam taką nadzieję, Ariel. Protosi się nie cackają, kiedy widzą, że mają do czynienia z infekcją zergów. Może powinnaś zacząć szukać jakiegoś leku przeciwko temu wirusowi. Tak, na wszelki wypadek.
Konwencjonalna wiedza medyczna mówi, że opracowanie leku jest niemożliwe. Wirus mutuje zbyt szybko. Mimo to zajmę się tym.
Zrób co w twojej mocy. O nic więcej cię nie proszę.
Aha, czyli będziemy badać lek, ale mimo, mimo szans zerowych na wykonanie tego leku. No dobra. <laughs> Niech ci będzie. Porozmawiajmy może teraz z Hornerem.
Kerrigan nauczyła się paru nowych sztuczek. Ta epidemia na Meinhof sprawiała wrażenie bardzo złośliwej.
Nie wiem, czy może być coś gorszego. Zatracić własną osobowość, a następnie powoli przemienić się w cholerne monstrum.
Jeśli któryś z ludzi doktor Hanson jest zarażony,
Wiem, wiem. Wkrótce to protosi zaczną ich szukać. Sporo przeszedłem z protosami, może uda mi się ich przekonać.
Okej, to może znowu porozmawiajmy z doktor Hanson.
Prowadzę badania nad szczepionką na wirus zergów. Oby moi ludzie nigdy jej nie potrzebowali.
Dobrze, to zobaczmy laboratorium i te nowe badania, które odblokowaliśmy. Konsola badawcza. Ile mamy punktów? Wow, aż dziesięć. To zobaczmy, co możemy zbudować. Wieżyczka ogniowa.
Hmm, dosyć fajne. A zobaczmy fortecę planetarną. Fortecę planetarną normalnie można zbudować w multi i wiem, jak to działa. Więc może skupmy sobie wieżyczkę zatracenie. To znaczy opracować. Doskonale. No niestety nad protosami mamy dosyć mało punktów, żeby coś zrobić. Oto ludzie, to by było na tyle w dzisiejszej sesji Zagrajmy w StarCraft dwa. Do zobaczenia następnym razem. Hej!